Za nami już większość spotkań numer 3 pierwszej rundy playoffów 2017. Dziś podsumujemy sobie wszystkie, z wyjątkiem tych, które jeszcze się nie odbyły. Czyli nie będziemy rozmawiać o Atlancie przeciwko Waszyngtonowi i nie będziemy rozmawiać o Golden State przeciwko Portland. Nim zaczniemy, jedna taka uwaga. Jeśli wchodzicie na ten kanał, żeby obejrzeć sobie highlighty i nie znacie jeszcze wyników meczu, nie odbierajcie sobie tej przyjemności. Zobaczcie najpierw mecze, które Was interesują i wtedy do mnie wróćcie. Celem tego kanału jest wygrzebać trochę ciekawostek odnośnie meczów, które miały miejsce, zobaczyć, dlaczego tak naprawdę skończyły się tak, jak skończyły i to jest taka wartość, którą próbujemy sobie tutaj zbudować. Bez dalszego przedłużania zaczynamy. Ciekawostka odnośnie meczów numer 3. W seriach, gdzie jest 1-1, statystyka mówi, że ponad 70% drużyn, które wygrały mecz numer 3, wygrało całą serię. Mecz numer 3 i seria Cleveland przeciwko Indiana Pacers przenosi się do Bakersfield Arena w Indianapolis. Jeśli zastanawialiście się kiedyś, jak to jest i kto rozkłada te koszulki na meczach NBA w playoffach, ile to trwa, ten proces trwa około 2 godzin i każdy kibic, który posiada bilet na ten mecz, dostaje taką koszulkę. Zobaczcie sobie, jak przygotowywał się LeBron do tego spotkania. Można było przeczuwać, że dyspozycja rzutowa będzie dość dobra, ale chyba nikt nie spodziewał się tego, co zobaczycie zaraz w tym spotkaniu. Indianie Pacers strasznie zależało, by wygrać ten mecz numer 3. Przegrywając 3-0, szanse awansu do następnej rundy są już tylko i wyłącznie matematyczne. Zobaczmy sobie, jak wyglądało na papierze zestawienie tych dwóch drużyn. Po stronie Indiany kolejny dobry mecz Paula George'a, 36 punktów, ale tylko 35% skuteczności, do tego aż 15 zebranych piłek i 9 asyst. Po stronie Indiany popisał się także Lance Stephenson, Kevin Seraphin, Jeff Teague oraz Thaddeus Young. Po stronie Cleveland LeBron James, kolejny genialny mecz, 41 punktów, 13 zbiórek, 12 asyst. Do tego dobrze zagrał Kyle Korver, Channing Frye. Trochę nie popisał się Kyrie Irving. Dobra, ale nie to było najważniejsze w tym spotkaniu. Na tym etapie pewnie wiecie, co się wydarzyło. Oglądając ten mecz, mieliśmy okazję zobaczyć jeden z największych comebacków w historii playoffów NBA. W pierwszej połowie Indiana rzuciła 74 punkty, w drugiej połowie Cleveland rzuciło punktów 70. Widzicie na tym wykresie po prawej stronie, w jaki sposób powiększała się przewaga Indiany, w pewnym momencie sięgając 26 punktów, ale od początku trzeciej kwarty zaczęło to topnieć. Ostatecznie Cleveland Cavaliers wygrało ten mecz 119-114.
Dzięki komu? Dzięki LeBronowi Jamesowi. Na tym etapie szanse Indiany są czysto iluzoryczne. Pytanie tylko brzmi, czy uda im się wygrać choć jeden mecz w tej serii. Jak myślicie? Dajcie znać. Moim zdaniem to będzie sweep, to się skończy 4-0. W tej sytuacji, kiedy oni wygrywali 26 punktami i zostali mimo wszystko pokonani, przypuszczam, że to ich zmiażdżyło, odebrało im chęć do dalszej walki. Zobaczcie, jak skomentował Kyrie Irving wyczyn LeBrona.
Every time he does something amazing, he's always compared to someone else or other performances. But tonight that was unbelievable. Down 25, tied for the biggest playoff comeback right there. Another historic win for the Cavs organization. And he does unbelievable things. And I'm always very excited and always happy, especially when he leads us to a win like that. I mean, a 40-point triple-double and the win, we'll take it.
Jak słyszeliście, wielki szacunek po stronie kolegów zespołu i wielkie osiągnięcie. Wątpię, żeby Indiana mogła się z tego podnieść. I przenosimy się do Milwaukee, gdzie Bucks ma pierwszą szansę od 2001 roku, by wygrać serię w playoff. Rozpoczęli z grubej rury. Na prezentacji zawodników Raptors puścili im piosenkę z Barney the Dinosaur. To jest taka bajeczka o przygodach sympatycznego dinozaura. Bardzo fajny żarcik na początek. Zobaczmy, co działo się w tym spotkaniu. Przechodząc od razu do sedna, jeśli nie widzieliście tego spotkania, nie marnujcie cennych godzin swojego życia, nie włączajcie go. Milwaukee rozgromiło Toronto 104-77, wygrywając każdą jedną kwartę. Zobaczcie sobie na ten wykres po prawej stronie, jeśli chcecie wiedzieć, jak wygląda wizualizacja pogromu, tak właśnie to wygląda. Chwilami Milwaukee prowadziło ponad 35 punktami. Totalna porażka dla Toronto. Ja zaczynam się teraz zastanawiać, co się dzieje w psychice zawodników Toronto, że niektórzy z nich czasami po prostu nie zjawiają się na meczu. Zobaczcie, jak to wyglądało w szczegółach. Po stronie Milwaukee aż 6 zawodników zdobyło ponad 10 punktów. Po stronie Raptors cała drużyna miała skuteczność tylko 33%. DeMar DeRozan, uwaga, nie trafił żadnego rzutu z gry. Zdobył 8 punktów, ale to były tylko rzuty wolne. Do tego tak naprawdę nikt z tych zawodników nie był na plusie. Totalnie beznadziejny występ Raptors. I jakie są przewidywania co do końca tej serii? Wydaje mi się, że będziemy mieć mecz siódmy, w którym wygra Milwaukee Bucks i Toronto niestety pożegna się z przygodą tych playoffów. Przejdźmy do następnego spotkania. I przenosimy się do FedEx Arena w Memphis, gdzie Memphis gościło San Antonio Spurs w meczu trzecim. San Antonio prowadziło w rywalizacji 2-0, więc trzeba ich pokonać. A gdzie najlepiej ich pokonać? W Grindhouse u siebie w domu.
Głośna sprawa z ostatnich dni. David Fizdale, trener Memphis, wstawił się za swoich zawodników i na konferencji prasowej po meczu numer 2 mocno skrytykował sędziów. Za to dostał 30 tysięcy kary do zapłacenia. Jego zawodnicy wstawili się za nim, zapłacą za niego tą karę. Patrzcie, jak pięknie publiczność przywitała go na rozpoczęciu tego spotkania. A w samym meczu wyglądało to o wiele lepiej niż do tej pory. Dusza i serce drużyny z Memphis to ostra gra w obronie i gryzienie parkietu. Oni świetnie sprawdzają się w roli takich typowych underdogs i to, co próbował zrobić ostatnio Vince Carter, łapiąc ten faul techniczny, to, co zrobił teraz David Fizdale, oni potrzebowali takiej iskry, żeby zacząć mocniej walczyć w tych spotkaniach. I zobaczcie, jak to wyglądało w szczegółach. Zwycięstwo Memphis 105-94 zaważyła tutaj trzecia kwarta, w której San Antonio rzuciło tylko 17 punktów. Spójrzcie na wykres po prawej stronie, wyraźnie widać, ten mecz był równy. San Antonio w pierwszej połowie nawet prowadziło. Od początku trzeciej kwarty Memphis zaczęło odjeżdżać, w niektórych momentach prowadzili nawet ponad 20 punktami. Zakończyło się to dla nich zwycięstwem. Bardzo fajnie to prognozuje przed meczem numer 4, który będzie po prostu fascynujący. Kto wie, czy nie wyjedziemy z Memphis z wynikiem 2-2. Zobaczcie, kto zagrał najlepiej po stronie Memphis. Świetna obrona i postawa trójki Mike Conley, Zach Randolph i Marc Gasol spowodowały, że Memphis wygrało ten mecz. Cała trójka tych zawodników zdobyła ponad 20 punktów na całkiem niezłej skuteczności. Jeżeli tak będzie grało dalej Memphis, zobaczymy, co będzie dalej z tą serią. I przenosimy się do Chicago, do United Center, gdzie Chicago Bulls będzie gościło Boston Celtics. Z Chicago Bulls jest taka sytuacja, że ta drużyna od czasów Michaela Jordana ciągle czeka na kolejny wielki sukces. Była przez parę lat nadzieja, że Derrick Rose im to zapewni. Niestety wiemy, jak wygląda sytuacja z Derrickiem Rose. Na ten moment w tym sezonie wyglądało na to, że będzie trochę inaczej. Na papierze Bulls wyglądali całkiem dobrze. Po tym jak podpisali Dwyane'a Wade'a, Rajona Rondo i mają Jimmy'ego Butlera. Jednak w tej drużynie jest jedna wielka wada. Ci zawodnicy nie potrafią rzucać. Zobaczcie, jak to się skończyło w tym meczu. Bardzo złą wiadomością dla fanów Chicago Bulls jest kontuzja Rajona Rondo, złamany kciuk. Zobaczymy, na jak długo wyciągnie go z gry ta kontuzja, ale mimo że Rajon Rondo siedział na ławce, to zobaczcie sobie, jak próbował się zapisać w tym spotkaniu. Jak zobaczycie na tym filmiku, może i Rajon Rondo ma rękę złamaną, ale nogi ma całkiem zdrowe. Po meczu komentował to w taki dość śmieszny sposób, że niby po kontuzji ACL czasami trzeba wyprostować nogi, bo inaczej trochę człowiek zesztywnieje. Muszę wam powiedzieć, że sam mam zerwane ACL, nic takiego się nie przydarza.
To nie jest normalne zachowanie. Ciekawe, czy będzie za to kara finansowa. Ale zobaczmy, jak ten mecz wyglądał w szczegółach. Boston Celtics zmiażdżyło Chicago Bulls 104-87. Jak widzicie na tym wykresie po prawej stronie, tylko przez chwilę Chicago Bulls prowadziło, cała reszta należała do Bostonu. Momentami prowadzili ponad 20 punktów. Różnicą była końcówka drugiej kwarty, gdzie Chicago odrobiło na pewien moment całą stratę. A stało się tak dlatego, że Boston zaczął się po prostu czuć zbyt pewnie. To, co musicie wiedzieć o stronie statystycznej tego spotkania, Boston w tym spotkaniu trafiło 41 rzutów z gry, z tego 34 z tych akcji były zakończone asystą. Nikt w tym spotkaniu za bardzo nie błyszczał, Isaiah Thomas tylko 16 punktów, ale to było bardzo fajne zespołowe rozegranie tego spotkania. Jeżeli Boston będzie teraz grał w taki sposób i nie był to tylko przypadek, seria jest jeszcze otwarta, Rajon Rondo nie wiadomo kiedy dokładnie wróci. Może się okazać, że będziemy mieć serię składających się z 6 lub 7 meczy. Przejdźmy do następnego spotkania. Houston Rockets przeciwko Oklahoma City Thunder. To był mecz, który Oklahoma musi wygrać, jeżeli myśli o tym, żeby jeszcze powalczyć w tegorocznych playoffach. Przegrywają jak na razie 2-0. Jak zakończyło się to spotkanie? 115-113 dla Oklahoma Thunder. Jak widzicie na wykresie po prawej stronie, Oklahoma prowadziła praktycznie przez cały mecz, poza krótkim fragmentem w trzeciej kwarcie. Prowadzili praktycznie cały czas w okolicach 10 punktów. Na końcu spotkania ta przewaga zaczęła topnieć. Houston zaczęło się orientować, w jaki sposób podejść do stylu gry, w jakim grali tym razem. A co się zmieniło tym razem? Russell Westbrook odkrył, że koszykówka to sport zespołowy i zaczął dzielić się piłką z kolegami. I to jest jedyna droga, jaką Oklahoma może powalczyć jeszcze w playoffach. Zobaczcie w szczegółach, kto jak sobie poradził. Po stronie Houston mega występ Jamesa Hardena, 44 punkty, 4 razy za 3, 6 zbiórek i 6 asyst. Po stronie Thunder, uwaga, w tym meczu punktowali wszyscy. Z tego aż 6 zawodników było blisko zdobyczy 10 punktów lub więcej. Brawo Thunder, na tym polega koszykówka. Jeżeli tak będziecie grać, jest szansa, że jeszcze powalczycie w tej rundzie. Przejdźmy do następnego spotkania. Los Angeles Clippers przeciwko Utah Jazz. Po tym jak Utah Jazz wygrało jedno ze spotkań w Los Angeles, Los Angeles przyjechało z nastawieniem, żeby ukraść co najmniej jedno ze spotkań w hali Utah Jazz.
Mówiliśmy już sobie o tym tutaj na kanale, że jeżeli Clippers odpadną, szczególnie w pierwszej rundzie, to prawdopodobnie cała ta drużyna zostanie rozmontowana, a dla niektórych zawodników, takich jak Chris Paul, to może być jedna z ostatnich okazji, żeby zdobyć mistrzostwo w Los Angeles. I Chris Paul stanął na wysokości zadania w tym meczu aż 34 punkty, 7 zbiórek, 10 asyst, 2 przechwyty, wszystko na skuteczności 55%. Zobaczcie, jak ten mecz przebiegał. W pierwszych minutach Clippers wyszło na prowadzenie, które szybko stracili i wyglądało na to po pierwszej połowie, że Utah ponownie wygra z Los Angeles, ale w drugiej połowie do roboty wziął się Chris Paul, zdobył 24 z 34 punktów swojej drużyny i jak widać Los Angeles Clippers 111 do 106. To, o czym trzeba wspomnieć, Blake Griffin uległ w tym meczu kontuzji, ale po stronie Utah nie gra też Rudy Gobert, więc można powiedzieć, że w tym aspekcie jest 1-1. Ta seria zaczyna być bardzo ciekawa. Mecz 4 będzie bardzo ważny w tej rywalizacji. To by było na tyle na dzisiaj. Przed nami mecz numer 3 Washington Wizards przeciwko Atlanta Hawks. Do tego sobotniej nocy też zobaczymy mecz numer 3 Golden State Warriors przeciwko Portland Trail Blazers, a po tym już tylko mecze numer 4. Ja jestem Paweł, to był Game Ball. Zapraszam do subskrybowania i oglądania. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!